Jakie najszybsze kroki prawne mogę uczynić w sprawie Amber Gold? To pytanie słyszę ostatnimi czasy najczęściej z ust klientów kancelarii zainteresowanych w sprawie Amber Gold. Moje nazwisko Łukasz Gładki, jestem adwokatem w krakowskiej kancelarii Jaworski Pogoda Gładki. Specjalizuję się w postępowaniach sądowych, w tym postępowaniach grupowych. To, co możesz zrobić już niemal w tej chwili, to skorzystać z instytucji zabezpieczenia Twojego roszczenia. Dlaczego miałbyś to robić? Gdyż zwiększasz prawdopodobieństwo odzyskania przez Ciebie środków finansowych. Po prostu te środki finansowe będą zamrożone, będą czekały na uzyskanie przez Ciebie prawomocnego orzeczenia sądu, by w ten sposób umożliwić zaspokojenie Twojego roszczenia. Kiedy możesz wnieść wniosek o udzielenie zabezpieczenia? Możesz to zrobić wraz z pozwem. Możesz to zrobić również niemal natychmiast, jeszcze przed wniesieniem pozwu. Jeśli skorzystasz z tej drugiej możliwości, pamiętaj, że w momencie uzyskania zabezpieczenia biegnie dwutygodniowy termin do wniesienia pozwu. Jeśli tego nie zrobisz, utracisz zabezpieczenie. Ile trwa uzyskanie zabezpieczenia? Zgodnie z przepisami Kodeksu Postępowania Cywilnego udzielenie zabezpieczenia nie powinno trwać dłużej niż jeden tydzień. Zgodnie z moim doświadczeniem uzyskanie zabezpieczenia nie powinno trwać dłużej niż 2 tygodnie. Koszt uzyskania zabezpieczenia wynosi 100 zł opłaty sądowej. Dlaczego powinieneś zapamiętać tę informację? Gdyż korzystając z instytucji zabezpieczenia zwiększasz prawdopodobieństwo, że odzyskasz własne środki finansowe, które zainwestowałeś w tej sprawie. Dziękuję za poświęcenie czasu na zapoznanie się z tym materiałem. Nazywam się Łukasz Gładki, jestem adwokatem w krakowskiej kancelarii Jaworski Pogoda Gładki.